Cześć! W dzisiejszym nagraniu pokażę Ci, jak zrobić wielojęzyczną stronę internetową zbudowaną na WordPressie w oparciu o darmową wtyczkę Polylang. Krótkie intro i zaczynamy. I witam już po tej króciutkiej przerwie. Wtyczka, którą dzisiaj sobie użyjemy do budowy strony wielojęzycznej na WordPressie, Polylang. Jest to moim zdaniem najlepsza darmowa wtyczka tego typu. Pozwala w bardzo atrakcyjny sposób właśnie zrobić stronę wielojęzykową. Pokażę może, jak działa. Mam tutaj właśnie stronę w języku polskim, w języku niemieckim. Po kliknięciu w ikonkę flagi z napisem Deutsch strona nam się ładnie wyświetla w języku niemieckim. I za chwilę pokażę, jak taką stronę wielojęzyczną zrobić. W pierwszej kolejności oczywiście musimy zainstalować wtyczkę Polylang. Link do wtyczki podaję w opisie. Można też ją znaleźć w repozytorium WordPressa. Wpisujemy Polylang. Wtyczki dodaj nową. Polylang. To jest właśnie taka, nie wiem, to jakiś tukan, tudzież pingwin. Instalujemy oraz aktywujemy. Następnie w zainstalowanych wtyczkach odnajdujemy naszą wtyczkę Polylang. Klikamy Settings, czyli ustawienia. I tutaj w pierwszym kroku, w pierwszym kroku dodajemy nowy język, Choose a Language.
Dobrze, przejdźmy jeszcze do strony i utwórzmy sobie wersję dla wpisów, wersję angielską.
W pierwszej kolejności dodamy sobie język polski. Wchodzimy w Choose a Language.
Edytuj.
Szukamy tutaj
I tutaj dodajmy lub po prostu może pokażę, jak tą drugą wersją się robi.
naszego rodzimego języka P L, polski, flaga jest nasza, dodajemy Add New Language.
Czyli tutaj nie dodajemy krzyżyk, czyli tutaj tu plusikiem widzimy, że nie ma ołóweczka. Tu gdzie są wersje już utworzone, to jest ołóweczek, tutaj natomiast jest ten plusik, ten krzyżyk.
Kolejnym językiem, jaki sobie dodam, będzie to język angielski.
I gdy w niego klikniemy, dodajemy automatycznie stronę. Tak jak widzimy, jest język zaznaczony angielski. Strona bliźniacza to są wpisy, on się od razu tutaj pojawi.
Mamy flagę Wielkiej Brytanii, dodajemy nowy język.
Czyli post po angielsku oraz opublikuj.
I ostatnim z języków, jaki dodam, będzie to język niemiecki.
Teraz przejdźmy jeszcze raz wszystkie strony. I tutaj widzimy, że ten post jeszcze się jakby nie przelogował. Spróbujmy jeszcze raz odświeżyć, zobaczymy.
I tak będę miał właśnie stronę w trzech wersjach językowych.
Jeszcze raz go bodajże będziemy musieli zapisać. Nieraz tak właśnie bywa. Jeszcze raz Wam pokażę, o co chodzi może.
I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Tutaj przy języku polskim jest taka gwiazdka, która oznacza, że język polski będzie językiem tak jakby domyślnym dla mojej witryny. Jeśli byśmy chcieli na przykład zmienić język domyślny na język angielski, wystarczy najechać na język angielski, kliknąć tą gwiazdkę, wtedy Nasza strona będzie wyświetlała się domyślnie jako strona w języku <clears throat> angielskim. Ponieważ moja strona będzie domyślnie w języku polskim, także tą gwiazdeczkę przy, przy języku polskim zostawiam. Warto też wspomnieć o takim bardzo pożytecznym dodatku, który nazywa się Lingotek. Jeśli nie macie przetłumaczenia swojej strony jeszcze, możecie przetłumaczyć ją automatycznie z translatora, instalując właśnie taki dodatek Lingotek. Znajdziecie go tutaj w zakładce Language, Lingotek. Należy go po prostu aktywować. Dodatek jest w formie wtyczki, która, która się po kliknięciu aktywacji Wam zainstaluje. Następnie należy, jak widzicie tutaj aktualizują się tłumaczenia naszej strony, tłumaczenia wtyczek w językach, które wybrałem, czyli w języku angielskim oraz niemieckim. I klikamy włącz wtyczkę. Pojawiła się właśnie taka informacja, gratulacje, że dodatek Lingotek został zainstalowany <clears throat> oraz należy aktywować swoje konto, aby rozpocząć automatyczne przetłumaczenie mojej strony za darmo. Najeżdżając tutaj na którąś z moich stron, na przykład na stronę główną, mam taki tutaj właśnie napis Upload to Lingotek, czyli mogę tą stronę uploadować do, do tego dodatku, który mi ją przetłumaczy. I klikniemy to sobie. Zakładamy tutaj konto na Lingoteku. Logujemy się. Tak, i klikamy jeszcze raz Upload to Lingotek. Po krótkiej chwili już mamy znaczek, że nasza podstrona została, strona główna została właśnie e, translatorem przetłumaczona. Teraz utworzymy sobie angielską wersję mojej strony. Klikamy na ten plusik pod flagą brytyjską. Mamy taką ikonkę zegareczka, która nam mówi, że w tle właśnie odbywa się ta <clears throat> funkcja. Nasze tłumaczenie możemy sobie ściągnąć tutaj Download Translation. To samo zrobimy z językiem niemieckim, pod flagą niemiecką klikamy plusik <clears throat> Jak widać w ogóle tutaj przetłumaczyło mi, zrobiło mi automatycznie podstronę Home, Lingotek. Automatycznie właśnie z translatora przetłumaczyło. Teraz y, zrobimy sobie stronę niemiecką. Klikamy właśnie download. No i mamy tak pokracznie przetłumaczone jako house. I tak następnie przetłumaczamy i tworzymy kolejne tłumaczenia każdej kolejnej podstrony. Czyli tak, mamy na przykład polską podstronę cennik, klikamy upload to Lingotek. <clears throat> Czekamy chwilkę. Następnie klikamy plusikiem. Następnie nam się taka ikoneczka pojawia, ready to download. Klikamy ją. I już ten ołóweczek oznacza, że została strona utworzona i wstępnie przetłumaczona na język angielski. Szukam sobie właśnie, o właśnie tutaj jest price list. To samo robię ze stroną w języku niemieckim. Klikam plusik, request a translation. Chwilkę to trwa. Następnie tą ikonkę strzałeczki w dół, ready to download. I już gdzieś tutaj pojawiła się strona cennika w języku niemieckim, jest właśnie price. I tak robię z każdą, z każdą podstroną to samo. Zaczynamy od kolejna strona, podstrona kontakt, upload to Lingotek. Jest taki zegareczek, oznacza to, że proces trwa. Zaraz nie mogę utworzyć stron, jest krzyży, są krzyżyki, chwilę trzeba poczekać. Także cierpliwości. Jak widzicie, wszystko robię na żywo, także, także trzeba poczekać chwileczkę. To już zaczytało, klikamy plusik.
Następnie Ready to Download. I mam stronę w języku angielskim Kontakt. Teraz otworzę po niemiecku. Dobrze, idę do kolejnej podstrony. Tym razem będą to krosna malarskie, czyli upload to Lingotek. Za chwilę pokażę, jak zrobić, tylko te podstrony porobię. Jak zrobić taki przełącznik wyboru języka w menu z taką flagą i jak w ogóle stworzyć jeszcze menu do każdego, do każdej wersji językowej. Dobrze, wszystkie strony, podstrony zostały przetłumaczone na język angielski i na język niemiecki. Na razie moja strona wygląda tak, czyli nie ma tutaj tych ikonek wyboru języka. Zaraz sobie je stworzymy. W tym celu wchodzimy w wygląd w menu w kokpicie WordPressa. I tak, tu mam menu, które nazywa się nowe. Jest to menu dla języka polskiego. Tak, są zakładki w języku polskim. Taki właśnie oto przełącznik, żeby zrobić. Już tutaj mam właśnie go niejako po lewej stronie. Language Switcher jest dodany. Należy go zaznaczyć ptaszkiem, dodaj do menu. I już będzie ten właśnie przełącznik w moim menu. Dodamy sobie jeszcze może flagi, by przy każdym języku się wyświetlały. Zapisujemy menu. A sobie odświeżymy moją podstronę. Jak widzicie, przełączniki się dodały. Jako że mam duże menu, to troszkę tutaj się ten nagłówek rozjechał. Może zostawię same flagi bez tych, bez podpisanych nazw języka. Można to zrobić. Klikam Language Switcher i po prostu odznaczam tą opcję Displays Language Names, a zostawię tylko Displays Flags. Zapisuję menu Odświeżę teraz moją stronę. I tak oto mam właśnie ładne flagi języka angielskiego, polskiego i niemieckiego. No tak, ale gdy tutaj kliknę w któryś z tych języków, to się jeszcze nic nie zadzieje. Należy dla każdego języka osobno stworzyć menu. Dla języka polskiego już mam. Teraz sobie stworzymy menu dla języka angielskiego. W tym celu klikamy utwórz nowe menu. Piszemy sobie na przykład eng jako English, utwórz menu. I tak tutaj zaznaczamy ustawienia menu, że będzie to primary menu English, czyli główne angielskie menu, czyli to jest to. Jeśli chcecie dodać na przykład w stopce też menu, możecie zaznaczyć footer menu English. Także ja zostawiam to, primary menu English. Dodam właśnie ten przełącznik do tego menu. Niech on tam sobie na końcu będzie. Klikam tutaj stronę i wybieram strony po języku w języku angielskim. Kontakt, home, news, painting loan, price list. No i to chyba będą chyba wszystkie. Układam sobie te podstrony, zaczynając od góry, od tu od lewej, czyli najpierw był home, kontakt był przedostatni, na końcu był ten przełącznik, przełącznik języka. I teraz to samo zrobię dla języka niemieckiego, czyli tworzę nowe menu. Niech to będzie D, czyli od słowa Deutsch, Niemcy, utwórz menu.
Zaznaczam tutaj Primary Menu Deutsch i wybieram do mojego menu najpierw ten przełącznik znaczka e, języka, następnie strony, zobacz wszystkie i wyhaczam te, które są w języku niemieckim. Ustawiam kolejność. Tutaj ustawiam, żeby tylko wyświetlały mi się flagi. Dobrze, no i zdaje się, że to byłoby wszystko ok. Zapisujemy menu. Odświeżymy moją podstronę. No i chwila prawdy. Klikamy brytyjską flagę. Voila. Mamy po angielsku. Teraz jeszcze klikniemy flagę niemiecką. Także działa. W menu zaczytało również podstrony w danym języku. Teraz tak, gdybyście chcieli edytować każdą z tych obcojęzycznych stron, podstron, oczywiście robi się to klikając w strony, wszystkie strony. Dajmy na to, mamy angielską kontakt, klikamy w edytuj i tutaj w zależności od tego, jakiego edytora do budowy stron internetowych używacie, to w nim sobie edytujecie, tak? Czy to używacie Gutenberga, czy tak jak ja na przykład Elementora, to już wszystko tutaj robię w edytorze stron. Mam nadzieję, że materiał się podobał i ułatwiłem Ci pracę przy wielojęzycznej stronie internetowej zbudowanej na WordPressie. Jeśli się podobało, daj plusika w górę, skomentuj, będzie mi bardzo miło, pozwoli mi to dosięgać szerszej publiczności. To wszystko na dziś, trzymaj się, cześć.